Wróćmy jeszcze do tematu szlifowania, do optymalizacji tego szlifowania. Mówiłem o najważniejszych wskazówkach, teraz powiem jeszcze troszkę o papierze. Może nie tyle o papierze, co o krążkach ściernych. Mogą być różne krążki ścierne, nie musi to być papier. Może to być siatka, może to być krążek na tkaninie, może to być, teraz nowość, też Bosch ma folię. Ale o tych krążkach, są to krążki uniwersalne, o tych krążkach może opowiem w innym filmie, a teraz powiem Ci, do czego i jak najlepiej użyć i na czym się nie sfiksować. Nie starajmy się dobierać naszego papieru pod względem tylko jednego producenta. Nie wiem, wybieram sobie tam powiedzmy Boscha, czy 3M, czy Festoola, czy coś i zafiksowałem się na jednej marce i już tylko i wyłącznie tego jednego używam. Nie. Dobierajmy to do swoich konkretnych potrzeb. Ogólnie zasada taka najprostsza jest, że krążki sztywne, czyli na przykład na tkaninie czy na papierze, używam do szlifowania zgrubnego. Gradacja 80, 100 powiedzmy, 60. 60 rzadko, bo rzadko, ale też używam. Tylko większe już można używać sobie siatki. Siatki wykorzystuję głównie do szlifowania wykończeniowego. 120, 150, 180 praktycznie nie używam. Jest to już przy drewnie moim zdaniem gradacja za wysoka i nie ma co świrować na punkcie takiego finiszu, takiego wykończenia. To naprawdę nam nic konkretnego nie da. Olej nie będzie się ładnie kładł, bejca nie będzie ładnie się kładła. Ważne jest to, aby powierzchnia była gładka, bez sprężynek, bez jakichś zacięć. To wszystko po bejcowaniu, to wszystko po olejowaniu, to wszystko po woskowaniu wyjdzie. Siatki do finiszów, papiery do zgrubnego i do zdzierania. No, chyba że chcemy użyć krążków uniwersalnych. Jeszcze taka mała rada na koniec. Dajcie sobie spokój z jakimiś tanimi, niewiadomego pochodzenia tarczami ściernymi. Jakość tych tarcz pozostawia wiele do życzenia. Na podstawie swojego własnego doświadczenia mogę Wam powiedzieć, że co partia to inna gradacja, inne tarcze zużywają się bardzo szybko. Co z tego, że są, nie wiem, 3-4 razy tańsze, jak po 2 minutach pracy zamiast szlifować, to już jeżdżą sobie po tym drewnie jak łyżwiarka figurowa po lodzie. Akurat na tarczach nie ma co oszczędzać.